Siema, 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 tutaj Ecology, mam dwóch gości.
A, dwóch gości powiadasz. A czekaj, czy to nie jest przypadkiem mój program? No, ja bynajmniej jestem Kain i z nami jest Ecology, tak jak już wcześniej pozwoliłem mu się wspomnieć, oraz...
Terry Shadow, witam.
Witaj. No i co masz nam dzisiaj do powiedzenia?
Dobra.
Nie no dobra, pozwolę ci Ecology wystartować, masz, to jest w końcu twój...
Nie no dobra, spoko. Dla mnie zasadą jest taką, że jeśli ktoś chce prowadzić, to niech prowadzi. Ważne, by to robił dobrze, a znając ciebie, źle by nie było. Także dzisiaj będzie niestety tylko jeden wątek, ale bardzo, ale to bardzo ważny, ponieważ głosujemy na Backyardowca Maja.
No wiadomo.
Według was
Dobra, to rozpocznijmy. No mów, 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 spokojnie, przepraszam.
Backyardowca Mania powinien zostać Small Jumper, ale czy to będzie na pewno? To się przekonamy.
Small.
Na pewno Small ma dla mnie duże poparcie, jakoż iż bardzo szanuję głos ludu, a na śmiałego małego głosowało 56 osób, co jest bardzo zaskakującym wynikiem.
Albo
Przerwę ci tutaj i tak gratulujemy kolegom i koleżankom Small Jumpera. Dobrze się spisaliście.
Tak, dziękujemy
brawo.
Od nas.
za wejścia na BWZ. No i teraz przechodzimy.
<laughs> Dobrze, nabijajcie, nabijajcie.
Nabijaj się dalej. W czerwcu też będziecie mieli szansę. <laughs> Na Billy'ego Raxa albo kogoś innego, kto zasłuży.
<laughs> Okej, czyli w takim razie rozmawiamy dzisiaj o ostatnich tygodniówkach World Territory Wrestling. Dobra, zatem co macie do powiedzenia?
Powrócił jaki Faust, bardziej znany jako Cain.
Serio? Serio podjąłeś ten temat? No dobra, dobra, wiem, że to temat rzeka i w ogóle tak samo jak moja własna osoba, nie? <laughs>
Tak, to jest niestety jedyny temat, jaki ogarnąłem.
No i bardzo dobrze, bo to powinien być jedyny.
No i dobrze.
I gitara, stary. <laughs> Nie no, dobra.
Powróciła bardzo dobra ikona polskiego backyardu. Oczywiście nie samym chlebem człowiek żyje, na szczęście Bóg obdarzył Polskę większą ilością ikon.
Dobrze, dobrze, wiesz.
Ale taki i ten. No.
Wiemy, kim jestem, jestem naprawdę dobry i to mnie cieszy.
Tak. No.
Dość już tych komplementów, no przecież nie będziemy się rozpływać.
Dobra, to teraz komplementujmy Terego, bo on jedzie na Backyard Mania.
Dobra. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Ej, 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 czekaj, ja też idę na Backyardmanie. Przepraszam.
Ale to tak, tylko że... No, w sumie wszyscy jadą poza mną.
No właśnie.
Bo ja niestety mam turniej hokeja na rolkach i to już jest niestety bardziej temat na wyrwany z kontekstu, który od miesiąca próbuję zrobić. Ale
To ja mam, wiesz, ja mam taki pomysł. Myślę, że jednak nie będziemy dzisiaj komplementować tylko mnie, a przejdźmy do tego, kto powinien zostać tym backyardowcem Maja, a myślę, że następny odcinek na pewno uda nam się nagrać gdzieś tam w najbliższym czasie i wtedy skomentujemy ogół tych wszystkich gal, które odbywały się oraz odbędą się. Niech tak będzie. Co wy na to?
wchodzę w to jak w masło.
Wchodzisz, powiadasz. Dobrze, dobrze. Tylko nie dojdź za szybko.
Dobra. To przejdźmy, może zacznie Terry. Za pozwoleniem, bo nic nie mówi.
No, bo ja małomówny jestem, wiesz?
Dobrze, to Terry, podsunę ci temat. Powiedzmy sobie tak. Ja mam taki pomysł, że może każdy z nas wybierze po dwie osoby, które widziałby jako backyardowca Maja. I potem to przedyskutujemy.
No to ja bym widział tak. Siebie i siebie. <laughs> Nie no, żartuję.
A, <laughs> bierzesz przykład, nie?
Żartuję.
Ode mnie.
Żartuję, żartuję. Nie no, tak na serio. Black Joker i Rob Crowler.
Czyli dwa jokery.
Dokładnie.
No. To teraz ja.
Teraz ty, ekolog.
Okej. No tak. To ja powiem z uzasadnieniem, bo ja mam bardzo dziwny system wartościowości. Pierwszy to za gimmick Matt Blazer z PXW, a drugi również za gimmick oraz za walkę, która naprawdę mi się spodobała. Takich walk powinno być więcej i jak będę oceniał w tym roku walkę roku, to ta walka już ma u mnie plus. To była walka Solidera z Izraelem i Backyardowcem Mania według mnie za tą walkę powinien zostać Izrael.
Izrael.
Tak, Izrael.
No, na pewno chętnie to usłyszę. I na mnie przeczę, że walka była dobra, ale słuchajcie, teraz czas na mnie. Kogoż ja bym wybrał? A mianowicie, ja również mam dwa głosy, chyba będą to ciekawe głosy, dobra. Zatem pierwszym, na którego bym tutaj głosował, jest, nie powiem, bo naprawdę udało mu się ostatnio zrobić moim zdaniem dość spore postępy. Zaczął się w końcu wczuwać w to, co odgrywa. Poczuł w końcu tą postać, nie? Wiecie, chodzi o te segmenty walki. Znaczy, może trochę czasem jeszcze nie wychodzi to tak dobrze, jak mówi, ale Uważam, że akurat przy wczuwaniu w postać Rob Crowley wczuł się naprawdę dobrze. Znaczy to ja gadam, wczuł się, wczuł się, wczuł się, ciągle wczuł się, no. Po prostu wychodzi mu to coraz lepiej. No a odnośnie walk, no też zrobił jakiś tam postęp i ja to zauważam. To, no jak widać u mnie, nie? No to dlatego jest on moim pierwszym głosem, bo wykonuje coraz lepsze walki i coraz lepsze segmenty, dlatego został moim zdaniem zasłużenie mistrzem WTW. A drugi głos przechodzi na zwycięzcę Royal Rumble, no będącego tu z nami Terego Shadowa. Co mogę jeszcze dodać? Kilka ciekawych segmentów plus naprawdę dobrze wykonane walki. No i w szczególności dla mnie liczy się teraz to zwycięstwo, które otworzyło przed nim nową ścieżkę. Chyba z której masz zamiar skorzystać. Nie przecież?
No jasne, jasne.
No, obyś przegrał.
Dziękuję ci, nienawidzę cię.
<laughs> No ja ciebie też.
Uwaga, feud! Zaczyna się nakręcać specjalnie. Głos polskiego backyardu. Mam nadzieję, że 5 star będzie.
Ej. Dobra. No to właściwie podsumowując nasze głosy, wygrał... Dam wam to powiedzieć.
Mów, mów, mów. Prosimy.
No właściwie no spójrz. Terry głosował na Niger Jokera i na Jokera. Od nas. <laughs> Ty głosowałeś na Izreya i Blazera. Ja głosowałem na Terego i Jokera od nas. Więc Joker, czyli Rob Crowley, ma dwa głosy. O tak.
O tak.
O tak.
O nie!
O nie, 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 ja to czuję. Ja to czuję. No więc widzicie, prosty trik, a jakże skuteczny.
No, trzeba przyznać, że
Kaim jest geniuszem.
tak.
Złym geniuszem, który wprowadza wszystkich w mroczną moc. Tak.
I trzeba go nienawidzić.
Jak wprowadzasz mroczną moc, to pamiętaj, że ja potrzebuję dużo lasu, dużo natury, gdzie jest cisza, spokój, woda, rzeczka, żeby Greenpeace mógł być peace.
Dokładnie. Nie martw się. Nie martw się, ekolog. Przyjdę z moją mroczną armią i spalimy ten las. Dla ciebie.
Uważaj, każde drzewo jest silniejsze niż jakakolwiek nadprzyrodzona moc. Gdyby drzewo walczyło z Undertakerem na WrestleMania, to byłby squash niczym Brodus Clay kontra Curt Hawkins podczas jego debiutu.
Dobra, przestałem cię słuchać, sorry. <laughs>
Już za bardzo się nawiązywałem do swojej postaci.
No.
Pamiętajcie, ale pamiętajcie. Ad maiorem Dei Gloriam. Wszystko dla wyższej mocy Bożej.
A, to to znaczy.
Tak, tak, dokładnie.
Juboje.
Dobra, to no jeszcze moglibyśmy trochę chwilę podyskutować na temat naszego wyboru.
No podyskutujmy. 9 minut materiału, możemy dłużej.
No, bo trzeba przedyskutować jeszcze nasz wybór, który jednogłośnie został wyznaczony, czyli Rob Crowley, nie? Każdy stwierdził, że on będzie tutaj najlepszy, nie?
Ja również głosowałem na Roba, ale niestety to się nie uwieczniło.
No.
Więc też jestem zadowolony, że możemy to śmiało powiedzieć, backyardowcem Maja zostaje Rob Crowley, do którego się przekonałem podczas turnieju o pas WTW.
Mam teraz problem, prośbę do ciebie, ekolog. W tym momencie wrzucisz aplauz i jeszcze śmiech skierowany w stronę PXW.
Znaczy, <laughs> śmiech sobie, bo aplauz mogę. Oczywiście spróbuję jakiś aplauz, na przykład wkleję aplauz, jak wchodził Johnson podczas Money in the Bank 2011. Moment. Co ja pokręciłem?
Dobra, coś tam dasz radę zrobić. Wierzę w twoje moce. Dasz radę.
Tak. Drzewo mi przyszumi. O, ktoś coś do mnie napisał na Skype'u.
Co to jest Skype'a i...
O! Dobra.
Dajesz dobrą nowinę. Głoś!
Dobrą nowinę. Doszedł do nas... Może do nas dojść czwarty gość.
Lepiej nie.
Aha, nie może jednak.
<laughs> No nie może, nie może.
Jaka szkoda.
<laughs> Jaka szkoda, żebyś wiedział. No. Naprawdę jest nam przykro, że nie może do nas dołączyć.
Sorry, chrupek.
O, wybacz, wybacz tam nam, w szczególności mi. Nie chce mi się ciebie dodawać, sorry.
No, 11 minut. Ostatni odcinek miał 30. Chociaż dociągnijmy do tej magicznej bariery 12.
Właśnie chodzi o to, że i tak właściwie jest tu tylko jeden temat, a zobacz, że już ten jeden temat zajął nam te 11 minut.
Wiem, dlatego chcę poruszyć jeszcze jeden.
To jest coś. O nie.
Mianowicie
Ty.
taki może być no dosyć ciekawy temat, ale jakby nie patrzeć, to się zbliża Backyard Mania i powinniśmy o tym chociaż słówko wspomnieć, bo to jest, jakby nie patrzeć, najważniejsza gala w historii polskiego backyardu.
No mów. Mogę powiedzieć odnośnie Backyard Manii tyle, że WTW na pewno planuje coś ważnego, naprawdę bardzo ważnego. Ja z Terym też możliwe, że coś zrobię.
Boże.
Boże, Boże. No i jeszcze... No, ja nie będę już więcej mówić. Myślę, że wystarczy wiadomość taka, że WTW na pewno coś planuje, no i ja sam osobno też.
Czyli możemy powiedzieć, że na Backyard Manii zobaczymy WTW.
Możemy tak powiedzieć.
No to dobrze, a ty coś teraz powiesz, bo to ty jesteś organizatorem.
No, co mam powiedzieć? Wszystko jest napisane.
No, dostał moje pozwolenie na organizowanie.
O właśnie, a propos pozwolenia, bo z tego co pamiętam, a raczej dobrą mam pamięć, początkowo Backyard Mania należała do WFW, bardziej znanego obecnie nam jako WKSW.
Tak, tak, no, no.
Nie, nie, czekaj, oni mają teraz swoją wołów manię organizowaną od, nie wiem.
Tak, oni się wyparli, backyardmeni, że już nie będą organizować i...
Tak.
A właśnie, Backyard Mania trzecia będzie, a czwartą kto organizuje?
Nie wiadomo.
Nie wiem, to się jeszcze zobaczy. To jest jeszcze odległy czas.
No ten.
Odległy.
No wiem, że to są odległe czasy, ale no trzeba już poruszyć temat przyszłej Backyard Manii, jak to kiedyś było.
<laughs> Jeszcze nie wiemy do końca, czy ta wypali.
No właśnie.
<laughs> Poruszamy kolejny. No, trzeba znaleźć coś na wypadek, nie?
No wiesz, tak na wypadek. Zaraz będzie Backyard Mania trzecia. Najważniejsza gala dla polskiego backyardu. Wszyscy tam powinni być, a przynajmniej ci, co kochają tak backyard, żeby mogli to na klasie piersiowej wytatuować I love Polish backyard.
Współczuję takiej osobie, od razu mówię. <laughs>
Ja humorystycznie mówię oczywiście.
No, spokojnie, spokojnie.
Nie no, ja jestem spokojny z natury.
No, ale spokojnie, jednak spokojnie.
Dobra, dobra. No, to niestety...
Dobra.
No niestety zakończenie odcinka.
Wiesz,
Podsumujmy najważniejsze wydarzenie.
najważniejsze wydarzenie, Kain założył rozmowę konferencyjną na Skype.
Właśnie. Rozmowa trwała pół godziny.
To jest coś niesamowitego.
3, 2, 1. Przekroczyliśmy 30 minut rozmowy.
Wybacz, ja z sterem 35.
No przepraszam, to
Dokładnie.
No.
zielony pokój Ekologii już pół godziny gada z największymi ikonami polskiego backyardu.
Tak. Na to czekałem.
Na to czekałem całe życie.
Dokładnie. To jest jedyna rzecz, teraz mogę spokojnie umrzeć, nie?
Myślałem, że wtedy tak, teraz już mogę spokojnie umrzeć. Mogę iść się do lasu zakopać.
Dokładnie.
Śpiąć w pokoju. Rest in peace.
Powiedz mi, co to jest za fetysz?
Nie martw się, możesz
Co ja mam już do wymyślenia swojej postaci? Kurde. Ale to już...
Dobra, wiesz co, ekolog, ja myślę sobie, że na tym będziemy powoli kończyć ten odcinek, a najlepiej jakbyśmy się spotkali w kolejnym, w trójkę, nie?
No, przynajmniej się rozmawiam.
Znowu.
No znowu, no nie wiem, no kurde, wiesz, no chcę być miły, no też nie mam ochoty już was słuchać, no naprawdę, niezdrowo aż nie będę już tego mówił.
Dobra. Przejmij bazę. Też bym się chciał w następnym odcinku z wami spotkać.
No
Ja sobie,
Też tak mówię dla grzeczności, ponieważ nie ukrywam, że miałem w kontrakcie napisane, że będę kręcił sam, a potem, że miałem kręcić z Slate'em, który postanowił wrócić.
ja też, ja też, ja też.
znaczy wiesz, i tak kręcisz w efekcie z największymi gwiazdami, a przynajmniej ze mną, nie? Tak w WB to ja jestem największą gwiazdą, żyj z tym. Ha, ha, ha.
No.
To był taki sarkastyczny śmieszek. Dobra.
Dobra, bo będziemy, bo się...
Hopie, kończymy na razie i widzimy się w następnym odcinku Głosu Polskiego Backyardu. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszamy ponownie. Kain.
Stanowiska żegna się
Tak, Kain.
Terry Shadow.
oraz Greenpeace Ecology.
I
No to cześć.
na razie.
Na razie.